Kto był na live z losowania czapki UNU, ten widział lub nawet i grał na naszym najbardziej zbugowanym serwerze z kilkoma trybami. Początek był tragiczny, bo dosłownie wrzuciłem wszystkie stare pluginy na jeden serwer, sprawdziłem, że się odpalił, no i cyk na produkcję i testowanie z wami. No co mogło pójść nie tak? No ale po kilku godzinach poprawek serwer jest już grywalny, aktualnie są trzy tryby: DeathRun, Dodgeball i BattleRoyale. No może tak bardziej Team BattleRoyale. Prawdopodobnie niedługo zostanie dodany czwarty tryb Prophunt, ale to jeszcze zobaczymy. Ogólnie jest śmiesznie i to jest najważniejsze, no i czas mapy jest w miarę krótki, tak by często zmieniać rozgrywkę. Serwer został podmieniony za Trade Neon i tym samym na serwerze Trade została dodana rotacja map, więc też was zapraszam do wpadnięcia na ten serwer. Nie ukrywam, mam nadzieję, że będziecie grać, gdyż według mnie warto by był serwer z różnymi trybami, różnymi mapami, bo już chyba każdemu brzydnie klepanie tego samego trybu i tych samych map. Adresy serwerów są na naszej stronie, możecie dodać je do ulubionych. No i co tu więcej dodać? Miłej gry! A no jeszcze a propos Battle Royale'a, to w opisie będzie link do filmiku o tym trybie, bo widziałem, że większość z graczy trochę nie ogarnia, co tam się w ogóle dzieje. Pamiętajcie, że najważniejsze jest to, że podnosicie przedmioty trzymając przycisk przeładowania broni, a nie go tylko naciskając. I jednocześnie celujecie na itemy, które chcecie podnieść. Ale tak jak mówiłem, po więcej informacji wejdźcie w link do filmiku o tym trybie.